Stoję w kolejce. Przede mną jakaś para, przed nimi jakaś laska, wcześniej wężyk starych bab. Laska się obraca i zauważają ta z pary. I się zaczyna. Ewa? Klaudia? O ja! Zajebiście się tak spotkać w mięsnym! <laughs> Zajebiście! Dawno się nie widziałyśmy! Kiedy ostatnio? U Marcina na melarzu? Naprawdę u Maćka i Magdy się nie widziałyśmy chyba Nie byłam wtedy Nad morzem byłam Z Moniką pojechaliśmy do Marty i Jej tego nowego ich odwiedzić No ale i tak zajebiście no No zajebiście wyglądasz Byłaś u fryzjera? Zajebiście No byłam Dzięki, dzięki, wiem, zajebiście Gość z pary milczy Stoi, lampi się w kiełbasy Chyba je liczy Medytuje W mięsnym była mu fryzjera, i wyobraź sobie, że jak wracałam autem, to mi wszyscy kierowcy migali światłami masakra! Mówię ci, dobry stylista to podstawa. Nie dowierzam. Zerkam do kolesia od kiełbas. On chyba też nie dowierza, odpłynął do ogległej mięsnej krainy. Wzrok wbity gdzieś w ostatni rząd z polędwicami. I nie odrywając wzroku od wędlin, robotycznym głosem mówi: Światła miałaś włączone. Co? Czy miałaś światła mijania włączone w samochodzie? Hi, nie wiem! Od fryzjera wracałam! Skąd ty go wytrzasnęłaś, Klaudia? Hi, hi, hi. Wtedy spotkałem wzrok Kolesia. Pustka. Zabrała mu duszę. Odwrócił się w ciszę. Znowu do kiełbas. Szkoda człowieka.